Kartonowy Arsenał Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa A jeden. Kartonowy Arsenał numer jeden dwa z dwa tysiące czternastego roku. Model Messerschmitt Me dwieście sześćdziesiąt dwa A wersja jeden. Skala jeden do trzydziestu trzech. Opracowanie modelu Andrzej Haliński, Marcin Dworzecki. Na wstępie, na pierwszej stronie, jak już w większości tych wydań, mamy historia, życiorys pilota, na którym latał. Egzemplarz zamieszczony w niniejszym opracowaniu przedstawia samolot Messerschmitta Me dwieście sześćdziesiąt dwa A jeden A, czerwona trzynastka z trzeciego E J G dwa, na którym latał major Heisbar Lachfeld, marzec tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. I tu mamy właśnie e, życiorys tego pilota. W dalszej części opis budowy, zamieszczone piktogramy e, z oznaczeniami, jak postępujemy przy... Jest to rozmieszczone, piktogramy są rozmieszczone przy częściach, rysunkach, w zależności od y, potrzeby. I w dalszym ciągu opis budowy. Dość, dość skrupulatny opis przedstawiający właśnie kolejność. Mniej więcej kolejność przedstawia się tak, jak to jest w opisie. Na tej stronie również zamieszczone są szablony, szablony do, potrzebne do wykonania niektórych elementów części, z reguły są to wszystko druty. Też mamy opis kolorystyki według katalogu Humbrol i tu są też podane numeracje humbrolek do danych części, opis, jak które części mają być danym kolorem pokryte. No i oczywiście tu szablony, szablony owiewki kabiny, szablon, tu mamy szablon ustawienia, podejrzewam wirnika silników. Jak zwykle w tych opracowaniach mamy bardzo dużo rysunków i tak ten model przedstawiony jest na ponad stu rysunkach, czyli w zasadzie do każdy, każda część, każdy element w zasadzie pokazu-, pokazany jest na rysunku, oznaczany numeracją części, także jest bardzo przejrzyście. No i oczywiście trzeba to wszystko, wszystko znaleźć. I tak właśnie tu przedstawiam niektóre z części elementów, te rysunki, które przedstawiają na przykład wnętrze kabiny. Jeden rzut, drugi, tu tablica przyrządów, z tej strony wizualne jakby od wewnątrz wnętrza kabiny, tutaj po drugiej stronie, nie wiem, czy faktycznie te zegary tak było widać, a jak rozrysowane, no ale skoro są tak, tu mamy sterownice nożne, też dość skrupulatnie to wszystko jest rozrysowane, drążek sterowy, fotele. Rysunki rozmieszczone aż na pięciu stronach. No i tu na przykład widzicie też rozmieszczenie dźwigni i, i jakby tych cięgien dźwigni, coś takiego. Jest to wszystko do, z, no, do skonstruowania, że tak się wyrażę, do, e, znajduje się jako części i jest to do odzwierciedlane, od, do sklejenia, do zbudowania. Bardzo, bardzo szczegółowe opracowanie. Zresztą no, już kartonowy arsenał nas przyzwyczaił do tego, że jest to dość mocno rozbudowane. Pokazuję dalsze strony. Tu mamy dalsze. I mówiłem, tu tak mniej więcej sobie to policzyłem. Jest tego ponad sto pięć, ale mi się wydaje, że niektóre tam prze, po prostu no, pominąłem. Jak widzicie, oczywiście są to tak zwane rendery. Tu mamy, na tej stronie mamy trzy rzuty modelu i oznaczenie części. I następna strona. Silniki dość wyraźnie, to wszystko można jakby odzwierciedlić. Turbiny, sprężarki, w tym wszystko to, co będzie widoczne jak gdyby, także poszczególne, ile trzeba zrobić tych na tym wirniku, tych skrzydełek tak zwanych. No i tu mamy dość skrupulatnie rozrysowane e, bodajże lotki, klapy. E, tu skrzele też mamy, tak zwane, czyli te e, na skrzydle, ta krawędź natarcia, tak zwana skrzelami, to są wysuwane.
dające, dające jakby dodatkową siłę nośną. Na trzech arkuszach są rozrysowane wręgi do modelu. Tu na tym arkuszu to jest tak podzielone na pół, są elementy, podejrzewam, że to są elementy podwozia do zwinięcia. Jest to na papierze tak zwanym miękkim, czyli nie karton, tylko papier cienki, miękki, elementy, żeby się lepiej zwijało. I tu mamy też troszeczkę tych elementów i pozwolę sobie obrócić na znaleźć następne trzy. O, tu mamy, tu mamy stronę już właśnie też wręgi do naklejenia na karton i to jest dlatego, że na cienki naklejamy na jednomilimetrowy karton. Środek tu nas nie interesuje, tu są zawsze rozmieszczone takie reklamowe rzeczy wydawnictwa. No i na drugiej stronie mamy właśnie pozostałe elementy. Zauważcie, że dźwigary jak gdyby są rozrysowane po przekątnej strony, ale dość cienkie, dość e, takie filigranowe bym powiedział, dlatego zalecane jest e, jakby zaopatrzenie się, jeżeli ktoś by tutaj podjął się sklejenia, zaopatrzenie się w cięte laserowo wręgi. Jest to bardziej, wycinając to, mamy taką możliwość, że no, może nam coś się tutaj zwichrować, z, pozaginać. No, trzeba to zrobić dość dokładnie. Te elementy są bardzo cieniutkie. Tu jak ja bym to miał robić, to bym to sobie po prostu jakby wz-, czy wzmocnił za cyjanoakrylem utwardził. Wtedy jest bardziej, element robi się sztywny, twardy, ale to po wycięciu, bo trudno by się wycinało za, zarabiając to akrylem. Robi się wtedy karton bardzo twardy. No i tych elementów też tu jest trochę. Na sześciu arkuszach kartonu mamy rozmieszczone części do wycięcia, uformowania, sklejenia. Ja prezentując zawsze te opracowania nie skupiam się tu jakoś na historii zawsze z samolotu pod dany model. Jest to, jeżeli ktoś posiada, jest to zawsze w opisie, a jeżeli ktoś chce więcej informacji, znajdzie to sobie na jakby w internecie, powiedzmy. Nie chcę tu, tu was zanudzać, jak gdyby. Na pewno jest to ciekawe, ale ja zawsze przedstawiam to, co jest w opracowaniu w tak zwanej wycinance i co jest zamieszczone na arkuszach. No i tu widzimy, że mamy wnętrze kabiny. Tu są te burty kabiny, jakieś elementy inne, owiewka. Podejrzewam, że tu jest do oszklenia te elementy, ale od wewnątrz, sądząc po kolorystyce. No i przejdźmy dalej do następnej strony. To już na dwóch takich zrobimy tak. <clears throat> No i tu mamy elementy skrzydła. Tu chyba podejrzewam, że to są elementy silników, całe pokrycie. Tu będą elementy kadłuba, ponieważ tak zwana czerwona trzynastka, tak jak tam w opisie Wam podawałem, jest model z tym oznaczeniem przedstawiający oryginał z tak zwaną czerwoną trzynastką. Co jeszcze tu? Części, no może tu zrobię zbliżenie. Tu na przykład o, mamy element e, chyba skrzydła, tak, od dołu. No i tu napisy odzwierciedlone, też wszystkie takie te elementy, które tu będzie widać. Wymaga to do, dobrego tutaj jakby zbliżenia, e, z, ale jest to wszystko odzwierciedlone, wszystkie te za jakieś zabrudzenia, zarysowania, ubrudzenia, poszycia widoczne. Nie używam tu oświetlenia sztucznego, czyli oś lampy. Wszystko filmuję jakby w świetle dziennym. Myślę, że, że będzie jakość dość dobra. No i to jest właśnie te, to są te elementy nosa. Tu mamy o właśnie otwory, otwory na K M-y. Ok, to przechodzimy do następnej strony. I następne dwie strony. Też tu dalsza część elementów kadłuba, usterzenie pionowe, poziome, stery kierunku, wysokości, skrzydło, yy, poszycie silników. Yy, widzicie malowanie w kolorach właśnie zieleni, brązu i szarości, takiej błękitnej szarości od dołu. Yy, typowe niemieckie oznaczenia. Yy, mamy oznaczenia zostały, także już krzyże i, i swastyka. No.
Tu mamy tablicę przyrządów, takiej konfiguracji do zrobienia właśnie tak jak tam przedstawiały rysunki. No i następna strona. A jeszcze dodam, że o, jak widzicie, tu jeszcze też pokażę, że są może na innych, że, że jest to tak zwany druk dwustronny. O, tutaj na tej stronie też to widać. Jest to druk dwustronny, czyli elementy wycinane ma, mają też zadruk koloru po drugiej stronie. I teraz przejdę, muszę znaleźć tą stronę szybciutko. O, jest. No i ostatnia strona. Mamy tu te wszystkie drobne elementy. O, tu podejrzewam, że to są elementy mm, silnika. Tu chyba jeszcze części wnętrz y, luków. Tak mi się coś wydaje. Podwozia, kadłuba, bo troszeczkę jest kolorystyka inna. No i na takiej wewnętrznej okładce dwa rzuty i okładka już z modelem, zdjęcie modelu wykonanego przez Andrzeja Halińskiego. To jest e, zdjęcie właśnie tego modelu, który jest wewnątrz. No i tak jak mówiłem, no naprawdę opracowania są dość szczegółowe, bardzo dużo detali, elementów, także dla bardzo zaawansowanych modelarzy polecam te opracowania. Kartonowy Arsenał numer jeden dwa dwa tysiące czternasty rok. Skala jeden do trzydziestu trzech. No i to na tyle. Chciałem Wam właśnie przedstawić to opracowanie. Dziękuję za obejrzenie filmów. Zapraszam na inne moje filmy na kanale. Pozdrawiam. Cześć.